Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan i witam was na serwerze mineserwer.pl. Dzisiaj kolejny odcinek serii Wojownicy Dusz i zaprezentuję wam parę nowych bajerów, które będą właśnie tutaj wprowadzone, a część z nich już jest wprowadzony. No to może po kolei. Na dachu, jak widzicie, macie top użytkowników, którzy najwięcej zabili. Zobaczcie, tutaj na przykład Skylife ma 2500 zabić, Nero ma 1300 i tak dalej, Marcin i inni. Tutaj ostatni 15 osób, tak? Możecie sobie sprawdzić, ile macie zabić, jeśli chodzi o taką topkę 15. Takie statystyki są na każdym serwerze, na Minefoxie i na Minecraftowo również. Ok, kolejną rzeczą, którą chciałbym wam pokazać, jest nowa klasa, a nawet kilka nowych klas. Klikam prawym i zobaczcie. Co my tu mamy? Berserkera znacie, czarownika znacie, duch, górnik, ninja, paladyn, pirotechnik, skaut. O, i na przykład skaut jest nową klasą. Skaut ma taki specjalny hak, który można zarzucić, jeśli się trafi tym hakiem, to jest taka wędka. Jeśli się trafi tą wędką właśnie przeciwnika, źle, wróć, źle mówię wam. Hak jest takim hakiem, który sprawia, że możecie troszeczkę wyżej gdzieś się wspiąć i ja wam zaprezentuję to dzisiaj w grze. To, o czym mówię, to jest inna klasa. Skoczek znacie. Skorpion. Skorpion to jest również nowa klasa i ona jest naprawdę świetna. Ona ma taką magiczną gwiazdę, takiego magicznego... <laughs> Chciałem powiedzieć Blitzstara, ale to jest Netherstar, dobra. Netherstara ma. I tym Netherstarem możecie rzucać. Jeśli traficie w kogoś, to teleportujecie go automatycznie do siebie. Wtedy szybki switch, miecz w rękę i wiecie, co z nim zrobić. No i jeszcze jedną mamy tutaj gdzieś klasę i to jest na przykład wampir. I wampir posiada... Wampira bym musiał wam zaprezentować. On posiada taką umiejętność, którą może użyć co 2 minuty. I to jest takie coś, co sprawi, że jeśli walczycie z kimś i ktoś ma poniżej 40% życia, to jak użyjecie tej umiejętności na nim, to wyssiecie mu całą resztę życia. On od razu zginie, a wy będziecie mieć jego życia. Ale jeśli użyjecie tej umiejętności podczas kiedy on będzie mieć więcej niż 40%, to wtedy zginiecie. No i tak to właśnie działa. Wtedy musicie to wyczuć. Najlepiej jak się bijecie, wiecie, że ktoś ma mało życia, to wtedy używacie tej umiejętności i dobijacie go automatycznie i jeszcze życie jego wysysacie, ale wiadomo, można tego użyć tylko na użytkownikach, na graczach, którzy są słabi. Dobra, koniec gadania, bierzemy się za grę. Wybiorę sobie drużynę, nie wiem, niebieskiej wybiorę, nigdy nie grałem chyba w niebieskiej. Mogłem klasę sobie wybrać, nie wybrałem, dobra, to szybko wybierzemy sobie jakąś klasę, żeby wam zaprezentować te nowe klasy.
Wchodzę w portal. Ok. I wybiorę sobie, nie wiem kogo. Dobra, może tego skauta na początek wybiorę. No jak widzicie, skaut ma złoty miecz. Ma też hak. A, te klasy, które wam prezentuję, one będą do odblokowania w sklepie u handlarza już za niedługo. Mało tego, za niedługo też będą nowe formy zdobywania złota, czyli dolarów na serwerze, ale o tym opowiem za chwilę. Najpierw zaprezentuję wam ten hak. Zobaczcie, zarzucać go możecie cały czas, ale tak naprawdę gdzieś średnio raz na 10 sekund możecie go użyć tak, że on będzie działał. Popatrzcie, ja go gdzieś zarzucę sobie, nie wiem, tutaj. I teraz jak kliknę drugi raz prawym, zobaczcie, co się stanie. Byk, jestem taki przyciągnięty. Zupełnie inna sytuacja będzie, jeśli ja go rzucę gdzieś wysoko. Spróbujemy coś takiego zrobić, ale... O, zobaczcie, zaczepiłem go wysoko, klikam prawym i voila, wspiąłem się tutaj. No ten hak to jest naprawdę świetna sprawa. On nie za każdym razem działa. Jeśli będziecie cały czas go używać, to możecie się nie pociągnąć. Ale jak widzicie, za każdym razem teraz mi wychodzi. Wow, za szybko, ale miejsc życia straciłem niż jakbym zeskoczył. Hak jest naprawdę świetny. To jest jedna teraz z lepszych klas. Zobaczcie, tak wysoko sobie podrzucicie. Ok, hak zaczepiony i spróbujemy tam skoczyć. A, widzieliście? Nie udało się akurat. Mówię, nie zawsze się udaje, ale no, w większości sytuacji. Jak się często tego haka używa, na przykład o, rzucę raz, akurat nie. W sumie teraz bez problemu. Może dalej. No, sami widzicie, jak to działa. A najlepiej sobie gdzieś wysoko to go postawić, to wtedy, o, rzuci. Przyszli do nas, nie wiem po co. Lać ich, lać ich. Panowie. Dobra, zginął. Dobra. Wędka w rękę. A, nie dorzuciłem. Nie, tak to nie chcę. No ale widzicie, ta wędka jest naprawdę spoko sprawą. Zobaczcie, na przykład, o, to jest dobra opcja, żeby wam zaprezentować, jak to działa. Stoimy sobie z tej strony i rzucamy ją na drugą stronę. O, jest zaczepiona. Tu jeszcze możemy sobie postać, postać, a tutaj szybko, tyk, na drugą stronę. Świetna sprawa, naprawdę ta wędka jest no troszeczkę jak Vortex, ale no, mniej kontrolowana. Vortexem wiadomo, gdzie się skoczy. Mało tego, jeśli chodzi o Vortexa, on będzie zmieniony i będzie ulepszony. Tak więc osoby, które zakupiły sobie Vortexa, będą szczęśliwe, ponieważ teraz Vortex będzie no, działał troszeczkę jak na wojownicy VS Potwory, czyli bardzo daleko będzie was wybijał i nie będzie takich problemów, że na przykład ktoś tam się odepchnie i mu życia odbierze czy coś. To poprawię. Mówiłem wam też o pieniążkach, czyli więcej sposobów na zdobywanie pieniążków. Tak jest, już na dniach, myślę, że może dzisiaj, może jutro albo pojutrze, będzie możliwość trzech sposobów na zarabianie dolarów w tym trybie. Wiecie co, ja już zacznę coś robić, bo stoję i zamulam. Ale już wam opowiadam dalej. Będą trzy możliwości zdobywania pieniążków. Pierwszy sposób to jest właśnie zabijanie graczy. Drugi sposób to jest atakowanie Nexusa, czyli za każde uderzenie kamienia dusz dostaniecie $1. No więc jeśli kamień dusz ma powiedzmy 75 żyć, to możecie 75 dolarów zarobić, niszcząc go samemu. No i to jest wiadomo kamień dusz. Tak więc jak 75 razy uderzycie w niego, to dostaniecie 75 dolarów. Oczywiście nie chodzi o wasz kamień dusz, tylko o kamień dusz przeciwnej drużyny. Ja sobie przyzwę przedmioty, żeby narzędzia, ekwipunek, dobrze mówię? Nie. Uzbrojenie, chyba tak to szło. Tak. To jest komenda dla VIP, przypominam. I narzędzia. Narzędzia, to też jest komenda dla VIP. Ok, to ja idę trochę pokopać na dół. I jeszcze wam powiem o tym trzecim sposobie. Trzeci sposób na zdobywanie pieniążków to jest wygrana po prostu. Jeśli wygracie całą grę, cała wasza drużyna, to każdy zawodnik w drużynie dostanie też jakąś sumę pieniążków. Zobaczymy, ile to będzie na początku, ale na pewno myślę, że to będzie szybsza forma zdobywania pieniążków. Bo wiadomo, klasy nie są takie tanie i na klasy trzeba troszeczkę popracować. Ale o, już druga tura. Jak widzicie na czacie też troszeczkę błędów zostało ponaprawianych. Między innymi sami widzicie, na czacie teraz pojawiają się takie fajne informacje, która tura jest, co się dzieje w tej turze. Myślę, że to jest bardzo pomocne. No dobra, przydałoby się jeszcze trochę drewna pociąć. Pam, param, pam, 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 param, parararam, pam, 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 pam. No w sumie już po świętach. To pierwszy jakiś odcinek po świętach, w czasie świąt, no, sami wiecie, przez kilka dni nie nagrywałem. Ale to z wiadomych przyczyn, wiadomo, z rodziną się siedziało i tego typu sprawy. Dobra, starczy nam tego drewna, myślę. Jak widzicie, kurczę, super szybko się zdobywa drewno ze sprzętem dla VIP-ów. Tak to można kopać.
Jak druga tura będzie się kończyć, to pójdziemy razem w teamie po diamenty. To myślę będzie dobry pomysł. I drewienko. A, nakopię więcej tego drewna. Później wam zaprezentuję inne klasy. Na przykład tego... W sumie już bym chciał wam pokazać. Tak, ja już sobie przyzwę tą klasę Skorpiona. Skorpion to chyba będzie moja ulubiona klasa tak naprawdę. Okej. Włożę jeszcze to drewno. Okej. Sobie damy trochę żarcia. Okej. To ja idę szybko do portalu, sobie zmienimy klasę. Pokażę wam chyba Skorpiona, bo tam już nic innego nie ma. Oj, ktoś nas atakuje. Chyba. Tak, tak, tak. Szybko, szybko. Jak możesz? Jak ci nie wstyd? O, już ktoś go zabił, dobrze. Chyba. Tak, zabił go. No dobra, to co? O, już masz miecz fajny. A, bo sobie pewnie zamówił miecz dusz. Dobra. Ja będę grał dzisiaj bez przedmiotów specjalnych. Nie będę brał miecza dusz. W następnym odcinku będę korzystał z przedmiotów specjalnych, z Vortexa, z Inferno, z wszystkiego będę korzystał. Ale dzisiaj będę grał bez tych przedmiotów. Zobaczymy, jak pójdzie. Tun, turun. Kolejny odcinek myślę też będzie właśnie z serii Wojowników Dusz. Ponieważ mam tu jeszcze wam sporo do zaprezentowania. Kurczę, szłem do klasy. Aj, zepsułem. Chciałem wam pokazać klasę i nie pokazałem. To wracam jeszcze raz szybciutko. Zjem coś, bo wchodzimy jak ślimak. Ok. I wchodzimy do portalu, żeby sobie zmienić szybko klasę.
No dobra. I co mamy? Mam skorpiona, którego za chwilę pewnie wezmę. Mam jeszcze wampira. No wampira wam właśnie nie zaprezentuję, bo musiałbym być przy PvP z jakimś innym graczem, więc ciężko. Ale biorę skorpiona. Co prawda będzie taki efekt, jakbym zginął, ale wszystkie przedmioty będziemy dalej mieli, więc bez obaw. Zobaczcie, skorpion ma taki fajny mieczyk. I ma ten magiczny harpun. I magiczny harpun to jest ta gwiazda, o której wam mówiłem. I zobaczcie, jakiś nie przeciwnik, tylko jakiś inny gracz jest daleko. Wyklikacie prawym i pyk. Przenosicie się do niego. Znaczy inaczej, on przenosi ta gwiazda przeciwnika do was pod warunkiem, że to jest wróg. Jeśli to jest przyjaciel, to widzicie, po prostu jesteście tak przyciągani tym harpunem. Ale jeśli to będzie przeciwnik, to zostanie teleportowany do was. No, aż odpycha nas w sumie ta gwiazda, jak na swoich to robimy. Ale zobaczycie później. Ja tą gwiazdę zostawię, druga tura już się powoli kończy. To ja sobie enchantuję mieczyk może. Albo czekajcie, jeszcze szybko zrobimy coś innego. Może zdążymy. Szybko pobiegnę tam, wykopać trochę złota. Tutaj w sumie jest jeszcze węgiel, to ten węgiel też zabierzemy. Ok. I szybko biegniemy po złoto. Wykopiemy 5 sztuk złota i kupimy sobie mieczyk. W sumie można było go też zrobić, ale... Kurde, atakując nas masz znowu. No, SMS-a dostałem, ale to później. Dobra, tu nam się topi. Gdzie mamy to złoto? Tutaj. Ok, jak się złoto przetopi, to wyruszymy. Tu jeszcze redstone jest z tego, co widzę. Też fajna kopalnia. Dobra, to niech się topi, a ja sobie jeszcze pokopię trochę tego złota. Tak czy inaczej myślę, że po tych nowej formie, która będzie teraz wprowadzona przy najbliższym update'cie na serwerach, po tej nowej formie zdobywania dolarów, no znacznie, znacznie lepiej się wam będzie grało, znacznie inna będzie ta rozgrywka, ponieważ więcej klas sobie odblokujecie, bo będziecie mogli więcej dolarów zdobywać i tak dalej. Ja może te ceny też nawet zmienię troszeczkę, tak żeby powiedzmy ktoś, kto sobie zamówił, nie wiem, SMS-em dolarki, żeby był w stanie odblokować więcej niż jedną klasę, powiedzmy, choćby dwie. Jakoś to zmienię. Ale to spokojnie, to już będzie na dniach zrobione pewnie, więc wystarczy, że klikniecie prawym na handlarzu i zobaczycie tam jakieś nowe ceny i nowe profesje na pewno. Dobra, ile się rozpaliło? 5, świetnie. Wkładamy resztę, bierzemy piątkę i spadamy stąd. A jak zrzucę tym gwiazdą tak? Aha, to się nic nie dzieje, ona sobie leży po prostu. No i teraz by mi się vortex przydał, żeby się przenieść na drugą stronę tak szybciutko.
Kurczę, druga tura się kończy. Dobra, nie ma czasu na marudzenie. Szybko, szybko. Zagapiliśmy się czasowo. A diamenty zaraz się pojawią na środku. Dobra, idę szybko tylko miecz kupić. I jak kupię miecz... Ile miecz? 5. Dobra, mamy miecz. Szybki switch. Na środek fast. Biegniemy. Nawet nie enchantuję tego miecza. Szkoda. Mogłem go zenchantować jeszcze, ale... Kurczę, nie zdążymy. Zabiorą te diaksy. A, już jest trzecia tura. Na środku mapy już mamy diaksy. A, troszeczkę zamoliłem. No nic, zobaczymy. Może jeszcze się zdąży coś tam załatwić. Coś się... No nie tak daleko mamy w sumie. Spróbujemy. Chłop. Może jeszcze nie wykopali wszystkiego. Jeszcze się najem. Dosyta. Dobra, szybko, szybko. I biegniemy, biegniemy, biegniemy. Szybciutko do środka. Tam jak coś czerwoni już. Nieważne, szybko kopiemy. Co jeszcze zostało? Pusto. Tam jeszcze coś, jakieś resztki są, widzę. Pusto, pusto. Dobra, gdzieś tu czerwony widziałem. Gdzieś oni się skitrali. Oni na pewno też wykopali trochę diamentów. Trzeba ich rozgromić. Ile mam tych diamentów? 3, świetnie. Patyki mam, nie mam. Drewno mam. Tylko nie mam za bardzo crafting table. Chociaż chwila. O, żółty. Dawać go, dawać. Dobra. Zabiję go. Aj, no, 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 no. Macie to crafting table, czy nie macie, panowie? Dzięki. Łapcie diaksa, może komuś z was się przyda, ja nie potrzebuję. Dobra, skoro mam mieczyk, no chciałbym go enchantować, co prawda nie ma jak, ale trudno. Lecimy. Dobra, to lecimy na zielonych, bo najbliżej chyba.
Tam już ktoś idzie. O, właśnie, spróbujemy na nim gwiazdę użyć. Patrzcie, patrzcie. Aj, nie wyszło, nie trafiłem. Chodź, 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 chodź. Kurczę, nie pokazał się. To mogło być niezłe. Jakbyśmy go przyciągnęli do siebie, to by było spektakularne. To by było naprawdę niezłe. Dobra, szybciutko, szybciutko do drzwiczek. Tutaj jakieś wejście powinno być. O, jest. I na górę. Okej, stara taktyka. Zejdziemy bokiem. O, tam się kitrają. Dobra, pójdziemy tędy. Spokojnie, spokojnie. Całą drużyną idziemy w sumie. Niezła armia, zobaczcie. Ciekawe, co z tego wyjdzie. No dobra, teraz jest nieźle całkiem. I teraz tędy od boku zajdziemy ich. Może się nawet nie zorientują. No ej, nie zasłaniajcie panowie. Dobra, bierzemy się za to. O kurczę, zobaczcie, oni tam są. Patrzcie, patrzcie. Harpun w rękę. Aj, zniknęli. Ale chciałem jednego tutaj przyciągnąć. No dobra, skoczymy sobie tam, bo tutaj jakieś wejście jest, widzę. Ojejaj. Ani wykopać. No, chłopaki dali radę. Dobra, weszłem jakoś. Dobra, zginął. Gdzie ten drugi? Tam się kampi. Oj, oj, oj. Widzieliście? Jak go przyciągnąłem? O, mam mało życia, to ja może uciekam. Bo to nie jest zbyt mądre teraz walczyć. Nie, nie, będę się chował. Nie mam nic do leczenia za bardzo. Ja go przyciągnę. Patrzcie. Aj, zginąłem. No nie wyszło, szkoda, szkoda.
No trudno, nic nie poradzę. Jakbyśmy mieli jeszcze w drużynie skoczka, to by było super, bo skoczek by teraz zrobił portal i ja bym się tam mógł od razu przenieść. Wtedy by było świetnie. Ale kiedyś takie rzeczy się będą działy, to jest po prostu jeszcze troszeczkę... O kurczę. To jest po prostu... O, przedmioty, przedmioty. O, nie zdążyłem. To jest jeszcze troszeczkę... O, świetnie, mieczyk. To jest jeszcze tylko kwestia czasu, bo jak będzie więcej ludzi miało lepsze rangi, to wiadomo, że będzie się troszeczkę łatwiej grało, ponieważ jeden będzie skoczkiem, jeden będzie szybko przenosił, wtedy przedmioty ludzie nie będą tak tracili, bo nawet jak stracą, to sobie szybko pozbierają. O, fajny. Fajny mieczyk. Ale przydałaby się jeszcze jakaś zbrojka. A ja już używałem uzbrojenie. Ile trzeba czekać? 40 minut. To prędzej w następnej grze przywołam. O, świetnie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Master, co ty? Oszalałeś? A, dobra, idę szybko zenchantować resztę i będziemy znowu kogoś atakowali. W sumie jeszcze dwie tury i będzie piąta, to będzie troszeczkę łatwiej. Ale na razie szanse są wyrównane. Co prawda mamy na razie najgorsze statystyki, bo tylko my mamy jakieś obrażenia na kamieniu dusz, ale damy radę. Nie tu. Chociaż tutaj też była książka, ale... Tu. No dawaj jeden. Świetnie. Tyk, tyk. Ubierzemy się. Czwarta tura. Mamy jeszcze trochę złota, co prawda. 15 sztuk. Moglibyśmy coś za to kupić. To w sumie kupię łuk i trochę strzał. Świetnie. A na koniec spróbujemy jak najwięcej pokopać, żeby expa zdobyć. I za zdobytego expa spróbujemy skraftować ten łuk.